Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj też chcę powiedzieć o działaniu demona poprzez Ewangelię, na przykład poprzez jakieś wybrane, wyrwane, że tak powiem, cytaty z Pisma Świętego. Czyli to też jest moje doświadczenie, czyli to też jest prawda. Na początku mojego nawrócenia właśnie ja się bardzo dużo wtedy modliłem na różańcu i, i miałem właśnie ten problem z klękaniem, czyli, czyli ten przymus dokładnie z klękaniem. I jak się w ogóle zaczęło, to powiem, że, że, że to się stało przymusem i że ja się dałem jakby do tego skłonić, nie? I namówić, że rzeczywiście ja tak muszę robić. Bo myślałem, że ja po prostu dokładnie Bogu jestem winny właśnie klękanie codzienne, nie? Podczas codziennej modlitwy różańcowej w domu. Tak mi to było zasugerowane do, do końca życia, czyli taki podszept, dosłownie takie słowo, cytat usłyszałem z Pisma Świętego: dużo dostaliście, więc będzie od was dużo wymagane. Jest, jest ten cytat, także ja się wtedy przestraszyłem te, te, tego cytatu i uwierzyłem w to, że, że, że rzeczywiście, no bo dużo dostałem, dostałem łaskę nawrócenia, no i, i teraz i, i dokładnie miałem takie myślenie, nie, że, że jak nie będę klękał, nie, no to później będę pokutował za to, nie? Czyli na tym już bazował zły duch, czyli bazował dokładnie na Piśmie Świętym, czyli też tak jest. Czyli, czyli to jest ba- bardzo ważne, nie dopiero później i, i, i jak ja już miałem rzeczywiście, bo byłem dręczony tym i, i, i on mnie rzeczywiście zmuszał do, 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 do tego klękania. Jak ja klękałem, to ja się strasznie źle czułem, czułem, że coś jest nie tak, zacząłem szukać pomocy wtedy, wtedy u księży i, i wtedy wyszło podczas jednego, jednej rozmowy z pewnym księdzem egzorcystą, że on powiedział, jeżeli coś cię przymusza, ja nawet nie wiedziałem, że jest takie słowo jak przymusza, nie? W duchowości, nie? I, i, i on mi powiedział wtedy, wtedy tego nie rób. No i ja wtedy opór postawiłem, to chyba trwało trzy dni i to odeszło i później już klękałem w pełnej, w pełnej dosłownie wolności. Także to jest taki jeden z moich przykładów i, i doświadczeń, gdzie demon posługuje się Pismem Świętym. No i tu miałem też drugi taki przykład, kiedy nakręciłem jeden z filmików, też, też właśnie o działaniu demonicznym.
Miałem właśnie y, też y, cytat pewien y, z Pisma Świętego podsunięty, no i, i, i strach. I dokładnie chodziło o to, że, że mam ten filmik usunąć. Nie? Że mam ten filmik y, y, usunąć, nie? I, i, i jakby ja znowu myślałem, że to jest od Boga, nie? Ale tu już miałem takie, takie wątpliwości, nie? Y, bo w sumie ja się już wcześniej z tym spotkałem, no ale właśnie, właśnie to tu przeważa, że jak przychodzi jakikolwiek cytat z Pisma Świętego, to często, często przynajmniej ja myślę, że to jest od Boga, nie? I jest też konkretny y, y, argument podany przykładowo o, o jakimś wywyższaniu się, czy, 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 czy no, no, że coś tam jest źle y, w tym, w tym filmiku y, i, i, i jeszcze jest do tego jakby dołączony cytat z Pisma Świętego, który tak, no można powiedzieć, troszeczkę pasuje, nie tak jak ten pierwszy, do, do, do danej sytuacji. No i, i ja co ja zrobiłem wtedy? Ja nie usunąłem tego filmiku, tylko poszedłem y, do żony, chwilę z nią porozmawiałem i powiedziałem, żeby się nade mną pomodliła. No i rzeczywiście ona się nade mną y, pomodliła i powiem szczerze, że to odeszło, że to przeszło. Czyli nie usunąłem tego filmiku i znowu na drugi dzień, kiedy modliłem się różańcem, miałem taką myśl, żeby cokolwiek przychodzi z zewnątrz, nawet jeżeli to są cytaty z Pisma Świętego, a to cię skłania do czegoś, co ty wiesz, że coś przykładowo dobrego zrobiłeś i to cię jednak skłania do tego, żebyś ty to zniszczył bądź usunął, jak w przykładzie tego filmu, bądź, bądź tak jak mówiłem na początku, do jakiegoś klękania, czy do jakiegoś przymuszania. Więc taka myśl mi przyszła, że nie rób tego, dokładnie nie rób tego wcale. Po prostu tylko dopiero jak się skonsultujesz, może to być na drugi dzień, na trzeci, bądź na czwarty, z księdzem, bądź ze swoim kierownikiem duchowym, wtedy, wtedy po prostu chodzi o to, żeby, żeby dojść do jakiegoś rozwiązania i wtedy, żeby to rozeznać, czy to jest rzeczywiście od Boga, czy to nie jest od Boga. Czyli tu jest, to jest, to jest bardzo ważne, nie? Czyli ja sobie na swojej, mam taką tablicę w pokoju korkową i tam sobie po prostu przykleiłem to, bo czasami, czasami to jest takie oczywiste, że, że w tej chwili, jeżeli to się dzieje, nie?
Czyli jeżeli jest taki atak tego, tego złego ducha właśnie cytatami z Pisma Świętego, różnymi takimi podpowiedziami, no to my jakby ja przy, zapominam o czymś takim, nie? Zapominam, że, że jest taka możliwość i, i że ja powinienem, czyli jakby brak tego, tego, tego takiego zdrowego rozsądku w tym momencie, to mógł nawet powiedzieć, że jest takie zaćmienie troszeczkę. Człowiek jakby jest skoncentrowany na tym, co, co usłyszał, czyli usłyszał cytat Pisma Świętego, poczuł lęk w sobie, jakiś strach, że rzeczywiście coś złego zrobił przeciw Bogu, no i musi ten film usunąć, nie? Czy, czy tak było w przypadku moim, nie? Czyli jakby, jakby ta koncentracja na tym całkowicie oddziela zdrowe to zdrowe myślenie ludzkie. Na szczęście mówię, moja żona była i do niej przyszedłem z tym problemem i ona się nade mną pomodliła i tu się ta sprawa rozwiązała. Także, także najlepiej, jeżeli cokolwiek, tak jak mówię, z boku przychodzi, nie robić tego, nie robić tego, dopiero skonsultować się z kierownikiem duchowym i, i, i po prostu wtedy, wtedy będzie, przyjdzie no najlepsze, najlepsze rozwiązanie, nie? I tu mi taki odnośnie tego przyszedł do głowy cytat, to jest z Pisma Świętego Mateusz dziesięć szesnaście. Jezus to mówi: oto ja was posyłam jak owce między wilki. Bądźcie więc roztropni jak węże, a nieskazitelni jak gołębie. Nie? Czyli tu chodzi o tą roztropność, o tą taką też nieskazitelność. No i, no i właśnie tym się dzisiaj, dzisiaj dzielę. Dziękuję, pozdrawiam, z Panem Bogiem.